Hej, wam się dogbisie, dogbii z tej strony. Od czego by tutaj zacząć? Y, W ogóle nie miałem żadnego pomysłu na film. Żadnego. Dosłownie zero. Okrągłe zero. Miał być film w piątek. Jest wtorek. Ale trudno. Może zacznę od tego, bo mam dosyć, mam dosyć tego, że czuję się, jakbym to ja był dziwny, myśląc, że airfryer i piekarnik to jest to samo. Jeśli nie wiecie, co jakby no wątpię, ale airfryer to jest frytkownica beztłuszczowa. Może zacznę od tego. I mm, jakie są najpopularniejsze sposoby podgrzewania jedzenia? Jest to podgrzewanie na kuchence, gazowa lub indukcyjna. Jest to podgrzewanie na patelni na przykład. Tak? Ym, Jest też podgrzewanie w mikrofalówce i jest podgrzewanie jedzenia w piekarniku. One wszystkie są różne trochę. Różnią się od siebie. Wszystkie robią tą samą rzecz, czyli podgrzewają jedzenie, ale robią to, używając innych technologii. Yy, więc tak, jak podgrzewamy coś na patelni, ym, działa to w taki sposób, że patelnia nagrzewa się, tak? I to, co jest na tej patelni, po prostu nagrzewa się razem z nią. Proste, jakby, wiecie, przez to, że no jakby, jak macie na przykład, nie wiem, cokolwiek ciepłego, no to jak dotkniecie tego, to wasza ręka też się nagrzeje. Jakby oczywiste. Mikrofalówkę, która ym, podgrzewa wodę, jakby w jedzeniu. Dlatego ona nierównomiernie podgrzewa to tak zazwyczaj. I dlatego na przykład widzi się często ym, takie coś, że na przykład jak, nie wiem, podgrzewacie pizzę w mikrofalówce, to włóżcie gdzieś szklankę wody czy coś takiego, bo, yy, bo właśnie o to chodzi, że dlatego na przykład naczynia nie podgrzewają się za bardzo w mikrofalówce, bo one nie mają w sobie wody. W sensie naczynie samo. Co nie, jakbym włożył miskę do mikrofalówki, to ona się nie nagrzeje za bardzo, bo nie ma, nie ma w sobie wody. A mikrofalówka podgrzewa cząsteczki wody w jedzeniu I przez to to jest ciepłe, bo jakby mamy w tym ciepłą wodę, więc jakby no. Yy, więc w zależności od tego, jak mokre coś jest, to na tyle to się podgrzeje. Dlatego zawsze jak na przykład podgrzewam coś w mikrofalówce, to daję wodę do tego, bo ta woda i tak jakby wyparuje. I mamy piekarniki, czyli coś, co podgrzewa jedzenie poprzez wyrzuty ciepłego powietrza. Mamy w piekarnikach różne ustawienia, typu, nie wiem, górna, dolna grzałka, termoobieg, a reszta to nie wiem, bo resztę nie używam. Ale no, esenc-, jakby esencjalnie y, piekarnik podgrzewa jedzenie za pomocą wyrzutów ciepłego powietrza na nie. Na taką temperaturę, na, jakie, na jaką ustawimy to. Mm, I po prostu to powietrze nas ogrzewa. To tak jak chodzimy, chodzimy, nie wiem, jest czterdzieści stopni gdzieś w Turcji i my chodzimy i jest nam gorąco, no bo pada na nas, wiecie, no dobra, też pada na nas słońce, ale jakby ciepło, wiecie, nie wieje, to jest po prostu ciepłe powietrze wszędzie. I y, os- z kilkoma osobami odbyłem już taką debatę, bo chcą na przykład, usłyszałem od kilku znajomych, że o, coś tam sobie zrobię w moim airfryerze, coś tam, coś tam. A ja mówię, że no czyli w piekarniku, co nie? A oni mówią, nie, w airfryerze. I moim głównym argumentem jest to, że proszę wytłumaczcie mi, czym różni się frytkownica beztłuszczowa, czyli airfryer, od piekarnika, bo zasadniczo te dwie rzeczy spełniają tą samą funkcję. Tak? Wiecie, airfryer to nie jest frytkownica tłuszczowa, bo wtedy coś smażymy. Tylko to jest po prostu, wiecie, no wiecie, o co mi chodzi, jakby w airfryerze ustawiacie temperaturę i tam jest komora powietrzna, gdzie to jest ciepłe po prostu, tak? Mm, dlatego to się nazywa airfryer, bo air, air wam frajuje. Rozumiecie, o co chodzi? Mm, więc też jest to wys- są to wystrzały ciepłego powietrza na jedzenie. Tyle. I wiecie, ja naprawdę nie chcę się czepiać za słówka, ale jakby no, proszę was. Powiedzcie mi, czym się jakby, wiecie, dobra, na pieka- piekarnik na przykład trochę długo się nagrzewa i tak dalej, a airfryer nagrzewa, nagrzewa się szybciej i mamy różne programy tam i tak dalej, no ale jakby proszę was, To nie jest kwestia tego, jak coś szybko się nagrzeje, żeby to było totalnie inne urządzenie, bo yy, żeby to było inne urządzenie, to to musi podgrzewać jedzenie w inny sposób niż piekarnik. A jest to ten sam sposób. Dlatego i piekarnik, i mikrofalówka to są dwa różne urządzenia, bo one podgrzewają to jedzenie w, na dwa różne sposoby. Dobra, wkładam, wyciągam i to jedzenie jest podgrzane, ale to są dwa różne procesy tam zachodzą. Um, więc no. I jestem naprawdę sfrustrowany, że tak dużo osób jest zaślepionych fenomenem airfryerów, gdzie był dobra, spoko. Gdybym miał airfryer w domu, to pewnie bym go używał, jakby czemu nie? Jeśli na przykład wiecie, jeśli jest taka sytuacja, że ja mam sobie, nie wiem, coś zrobić w piekarniku, tylko dla siebie, po co mam odpalać taki gigantyczny cały piekarnik, skoro mogę to zrobić w airfryerze i to upiec tam? Wiecie, czy to ma być, nie wiem, zapiekanka, czy co dusza zapragnie. Ale wiadomo, no mówiłbym na to raczej airfryer, tylko dlatego, że to, tak to się nazywa, ale wiecie, airfryer to jest mobilny piekarnik. Po prostu. Yy, gdyby, i wiecie, no nie ma mobilnych piekarników, bo nie ma za bardzo na to potrzeby. Bo po pierwsze są airfryery, które spełniają dosłownie tą samą funkcję i wiecie, airfryer i mobilny piekarnik, albo nie wiem, kompaktowy piekarnik, albo jakkolwiek by to się można było nazwać, to by było dosłownie to samo urządzenie. To jakby, nie wiem, po prostu, ja wiem, że ten film jest strasznie gówniany, ale bardzo, bardzo mnie to denerwuje, że ludzie mówią, jakby, że ludzie nie rozumieją tego. Bo ja mam w dupie, czy ktoś mówi na to airfryer, frytkownica beztłuszczowa, mobilny piekarnik, jak, jak zwał, tak zwał. Jakby mam to, mam to gdzieś. Ale weźcie do wiadomości, że to się niczym nie różni, bo ja po prostu mówię ludziom, że airfryer i piekarnik to jest to samo urządzenie w dwóch różnych formach, ale działają na takiej samej, na takiej samej zasadzie i jakby użytkuje się ich tak samo, a oni mi nie wierzą i oni się ze mną kłócą, a ja wiem, że mam rację, bo wiecie, jakby podajcie mi różnicę funkcjonalności airfryera i piekarnika. Nie, nie mówię tutaj o rozmiarze, o jakby wydajności, o szybkości przygotowania i tak dalej. Mam to wszystko gdzieś. Um, Bo wiadomo, że jak urządzenie jest mniejsze, to szybko, szybciej jakby, jak macie mniejszą komorę powietrzną do nagrzania, to szybciej się nagrzeje. Oczywiste trochę. Tylko podajcie mi, czym różni się proces podgrzewania jedzenia w piekarniku od podgrzewania yy, jedzenia w airfryerze. I nie mówcie mi, że airfryer smaży, a piekarnik piecze, bo jakby, jakby ktoś chciał, to też można upiec coś w, na patelni. Jakby, wiecie, są takie Dutch ovens, to się nazywa, i to są takie ceramiczne coś, co się daje po prostu na kuchenkę, ale, ale to jest Dutch oven. Nie rozumiem za bardzo, jak to działa i jakby tutaj, wiecie, don't quote me on that, ale wiecie, podajcie mi różnicę w, w procesie przebiegania, zabieg, wiecie, w procesie zachodzącym w piekarniku i w airfryerze i wtedy ja może nagram jakiś apology video, ale mm, póki co się na to nie zapowiada, bo nikt nie jest w stanie mi podać argumentu przeciwko mnie, bo ja wiem, że mam rację. Jezu, ten film ma dwanaście minut. Gadam o airfryerze przez dwanaście minut. Koniec tego filmu. Koniec tego filmu. Musiałem coś nagrać, ja wiem, że to jest gówno, ale musiałem coś nagrać, bo I can't take it anymore. Pa!